O Furiozie mowa. O, wejdzie.
O,
Dobrze, będą iść.
dobra.
Poprosimy.
Dobra, poczekaj.
Wiecie, jak to jest?
Pół kroczku do tyłu, jak możecie. O, dobra.
Nie.
A może troszkę.
To poczekaj już.
O, jeszcze.
To wiecie co? To przesuń się bardziej troszkę w tą stronę i my się poprzesuwamy.
To ładnie, o.
I nie będziecie się musieli przesuwać po prostu.
Tylko jakiś
Czekaj, tak.
Nie, nie, już. O, dobra.
Wow,
I w tym miejscu porobimy. Krzysiu, rób.
A ty nie robisz?
Rób pierwszy już.
Dobra.
Po kolei z tego miejsca.
I poproszę, tak?
Dobrze, postaram się jakoś.
Tutaj na mnie poproszę, tak? Spojrzenie, tak? Jak teraz pięknie. Jeszcze chwilkę.
Jak zdrowie.
Dziękuję.
Dobra, puścisz mnie? To już...
Dobra, dobra.
O, i spójrzcie do mnie poproszę. Dobra, to już my się poprzesuwamy. O, dobra, jeszcze chwileczkę.
No i bardzo.
O, blisko siebie poproszę. O, super. I jeszcze tak, o, dobra, jeszcze jedno. Dobra.
I ja bym poprosił. Cześć. Miej bardzo, proszę. Tak.
Teraz ja się przejdę i się nie zabiję, tak? Idę do przodu. Nie wiem.
I co?
Zostańcie jeszcze tutaj chwileczkę, jeszcze do zdjęcia dobrze?
Tak, stanę. Uważaj.
O, jest.
Jest
I już robię. Sekundka, sobie trochę cofnę, bo jednak za blisko.
Dobrze starałem.
O, dobrze. I poproszę o spojrzenie Mateusz, tutaj chwilę uwagi. Jeszcze sekundka. Na poziomie, o. I spójrzcie na mnie. Super, bardzo dziękuję.
Słuchajcie, tak dobrze stoicie, zostańcie sekundę jeszcze, z tą nogą było fajne, wiesz, szczerze mówiąc. No, ja bym tak zrobił jeszcze jeden taki. O, dobra. Mili Państwo, słuchajcie, o, dzięki. Dzięki. To się jeszcze życzy.
Bardzo ładnie.
Jak ci idzie z tym, powiedz?
Spójrzcie jeszcze do nas, tylko tak jak stoicie.
Ekstra, dzięki.
Dzięki, dzięki.
Ja cię odprowadzę.